Dobry wieczór. Początek dwudziestej drugiej serii naszej Ekstraklasy. No i warunki zgoła odmienne od tych, które ostatnio miałem nieprzyjemność obserwować na żywo, też czuć na własnej skórze w Radomiu. Tam potwornie wiało, lało, a tutaj w Białymstoku no zupełnie jakbyśmy mieli, ja wiem, tak początek października. Odczucie takie temperatury na zewnątrz to jest, to ja wiem, myślę tak z pięć stopni dodatnia temperatura, przypomnę, mamy dwudziestego czwartego lutego. Piłka wypchnięta do Imaza, Imaz na głowę do Petraszka, Petraszek odbił to na środek własnej połowy, dopadł Matysik do Imaza, Imaz z prawej strony pola karnego, Imaz dośrodkowuje, czy to wyjdzie strzał? To jest gol! To jest przepiękny gol, choć chyba centrostrzał. To jest trzecia minuta spotkania, Jesus Imaz za linii bocznej pola karnego założył piłkę do bramki Rakowa Częstochowa. Kompletnie zaskoczony Vladan Kovačević, bramkarz drużyny z Częstochowy, ale chyba też Imaz trochę zaskoczony, ale niech tam będzie, że on tak przymierzył. Piłka z prawej strony pola karnego, ostry kąt, odbita od prawego słupka bramki Kowaczewicza i w trzeciej minucie Jagiellonia prowadzi jeden do zera. Jesus zdobywa dziesiątą bramkę w sezonie, jest samodzielnym liderem klasyfikacji strzelcej. Kamara jeszcze bardziej w lewo do Lewickiego. Lewicki postraszył dryblingiem, ale zagrał do tyłu, bezpiecznie do Kamary. Ten do Stojnowicza, ten znowu do Juana. Juan z lewej strony pola karnego do Imaza. Imaz wyprzedził Vladana Kowacewicza do Przykryla. Przykryl, bramka pusta? Nie pusta. A, nie była pusta, dlatego że było na linii dwóch obrońców, a pod nogi Przykrylowi rzucił się Patryk Kun i oto on tę piłkę zablokował. Jagiellończycy stoją wepchnięci właściwie całą drużyną we własne pole karne. Rozgrywają rywale w lewą stronę. Od Rudnicza piłka do Kuna, ten w pole karne do Koczergina. Koczergin siatkę założył Żalowi Puerto i kapitalna interwencja Alomerowicza z bliska, strzał z ostrego kąta. Ależ Koczergin miał tutaj szansę i Zlatan dalej w znakomitej formie. Już w meczu z Pogonią. Znakomita podwójna interwencja, Weltklasse powiedzielibyśmy, klasa światowa w meczu z Radomiakiem i teraz Koczergin w polu karnym z łatwością minął Puerto, założył mu siatkę, potem z ostrego kąta uderzył, ale zostawił rękę w odpowiednim miejscu. Zlatan Alomerović ratuje nas przed stratą gola. Ivi Lopez dośrodkowuje piłkę na dalszy słupek, przed pole karne właściwie do Żana Carlosa, ten przyjął na raz, na dwa, aj, kapitalny strzał i gol Rakowa Częstochowa. No teraz już nie było nic do zrobienia, ale znakomicie rozegrali ten rzut rożny piłkarze z Częstochowy. No nic, tylko bić brawo za to rozegranie. Znakomite podanie z narożnika przed pole karne do Żana Carlosa, ten przyjął piłkę na pierś i kiedy ją sobie podbił, uderzył z powietrza w prawy róg bramki Jagiellonii Białystok. To była trzydziesta ósma minuta meczu. Już jest jeden do jednego. Imaz walczy, Imaz podaje do Bidy, Bida będzie sam na sam, Bida!
Za późno Bartek, czemuż nie do strzału, tylko myślał o tym, gdzie tę piłkę uderzać, zamiast biec z nią od razu w pole karne, a właściwie to w pole bramkowe, bo w polu karnym był. Aj, niedobrze Bartek się zachował, doskonałe podanie od Imaza, trzeba było od razu uderzyć, a nie tam jeszcze holować, jeszcze, jeszcze, jeszcze bliżej. Nie potrzeba było strzelać z dwóch metrów, można było z dziesięciu. Szkoda tej sytuacji. Jeszcze jedna szansa Jagiellonii do ataku. Jest Bida, oj, mamy dużo miejsca z przodu. Jest piłka do Imaza, Imaz sam na sam, ostry kąt, Imaz! Broni to Vladan Kovačević. To była znakomita okazja na koniec pierwszej połowy, żeby prowadzić dwa do jednego, żeby Imaz zdobył jedenastego gola w sezonie. Dobrze to rozegraliśmy. Svarnas w lewo, jeszcze bardziej do linii bocznej do Patryka Kuna, ten z powrotem na linię środkową do Papanikolaou. Papanikolaou po murawie w pole karne. Oj, groźna sytuacja, sam na sam, broni sytuację sam na sam z, z Jeanem Carlosem. Nasz bramkarz Zlatan Alomerović, ależ nas rozklepali, ale znowu Zlatan na wysokości zadania. Ta przewaga Rakowa w drugiej połowie, jeśli nie miażdżąca, to bardzo, bardzo, bardzo wyraźna. piętnaście minut gry za nami po przerwie i Raków praktycznie nie schodzi z połowy Jagiellonii. Nie wychodzi de facto z pola karnego Jagiellonii, a Vladan Kovačević, ich bośniacki bramkarz na środku własnej połowy, stoi samotnie, nie ma z kim pogadać, to poskacze, to pobiega, to patrzy, co się dzieje. No a dzieje się tak, że Raków ciągle atakuje. Piłka oddana nam za darmo, na naszą połowę do Puerto, Puerto do Nene, Nene, dobre podanie do Imaza, jak nie będzie spalonego, jest sam na sam. Imaz do Guala, Gual pusta bramka i spalony, spalony, spalony. Tak, tak, nie cieszyłem się za bardzo. Oczywiście, to wszystko można sprawdzać za chwilę. Oczywiście można sprawdzać, czy nie było spalonego. Jeżeli nie było spalonego, jest dwa do jednego dla Jagiellonii. Asysta Imaza, dwa na zero wyszli nasi piłkarze, ale czy sprawdzamy, czy nie? Spalony, podnosi sędzia rękę, pokazuje, że na spalonym byli Imaz i Gual. Lederman do Tudora. Tudor na raz przyjął, na dwa holuje piłkę do narożnika pola karnego. Zatrzymał się atakowany przez Lewickiego, podał do Iwiego Lopeza. Iwi Lopez pole karne, na dalszy słupek. Oj, groźnie, broni znowu kapitalnie! Zlatan Alomerović po strzale głową z najbliższej odległości Stratosa Svarnasa, ależ tam było znowu groźnie. Znakomite dośrodkowanie w pole karne na dalszy słupek na głowę Stratosa Svarnasa. Wybita piłka przez Zlatana Alomerowicza z bliska, strzał obroniony. Zlatan kolejną piłkę nam tutaj obronił. Znowu rywale i gol. I Tomasz Petraszek bramkę zdobywa. Tym razem już się nie udało nic zrobić. Tomasz Petraszek, środkowy obrońca, zapędził się w pole karne Jagiellonii Białystok w siedemdziesiątej piątej minucie. No, można się było spodziewać oczywiście gola w tym meczu Tomasza Petraszka głową, ale że po takiej akcji w ataku pozycyjnym to się stanie, no to już troszkę zaskakująca rzecz. To, to świadczy też o ich mentalu, o ich sile psychicznej, że tak bardzo ryzykują, że zostawiają środkowego obrońca w polu karnym drużyny przeciwnej, kiedy Jagiellonia się broni, a oni atakują. siedemdziesiąta piąta minuta gry i Tomasz Petraszek daje prowadzenie zespołowi Rakowa Częstochowa. dwa do jednego, takim wynikiem kończy się ten mecz. dwudziesta druga kolejka rozpoczęta, Jagiellonia nie zdobywa w niej punktów. Kolejny mecz zagramy w następną niedzielę, nie najbliższą, następną w Legnicy z Miedzią o dwunastej trzydzieści. A na razie to wszystko. Oddaję głos do studia.